Zagrajmy dalej w Little Big Adventure. Wróciłem na wyspę Principal Island. Tutaj, jeżeli pamiętacie, tutaj znajduje się pudełko z koniczynką, ale żeby do niego się dostać, potrzebna była możliwość latania. Otóż teraz taką możliwość posiadamy. Więc spróbujmy zobaczyć, co tam jest. Widać, że rośnie tu jakaś palma. O, w ten sposób? Nie? Nie da się w ten sposób? A może tutaj z dołu. Najwyraźniej. Blokuje się na czymś. Dobra. No. I hura, mamy pudełko. I to nam nic nie daje, ponieważ mamy... Częściej znajdujemy pudełka niż same koniczynki. Zabawne. No dobra. I teraz jedynym miejscem, do jakiego pozostało nam iść, jest ten szczurek, ten króliczek w więzieniu. Gdyż potrzebujemy czerwonej karty. A on właśnie powoduje, że będziemy mogli ją wziąć. I teraz trzeba to tak załatwić, żeby nie zginąć. Tutaj powinien ten czołg jeździć. Okej, zabijemy tego. Zabijemy tego. Dobrze. Teraz trzeba iść tam. Pomimo tego, że oni tam strzelają, to trzeba tutaj pójść. No i się udało, teraz bardzo ładnie. Porozmawiamy.
I'm interested in the story of Leborgne, the pirate.
<laughs> I can't help you, except perhaps, considering the risks you have taken, I guess I can trust you. I was arrested on this island, but earlier on I gave a fake red card to my brother, <laughs> who was living on Proxima Island. <laughs> He will give it to you if you say Amos to him. The location of our house is now indicated on your holo map.
Tak jest. Udało się. No to teraz uciekamy szybko. Tutaj jeszcze powinien ten czołg jeździć, ale coś nie jeździ. Wyjdziemy.
Okej, zabijemy tego. Ech. Teraz trzeba będzie działo ominąć. I w nogi! Ups. Czyli on wali 4 serie, a później przestaje strzelać. Ciekawe. No i jak wrócimy, to będę z powrotem na tej wyspie, gdzie znajduje się muzeum.